Gdy Jezus posłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret, przyszedł i osiadł w Kafarnaum nad jeziorem, na pograniczu ziem Zabulona i Neftalego. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza: Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego na drodze ku morzu, za Jordanie, Galilea pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, Jezus ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro, byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast, zostawiwszy sieci, poszli za nim. A idąc stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał. A oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. I obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu.
Za moich czasów szkolnych, ale podejrzewam, że i teraz, bardzo popularne były streszczenia, zwane też brykami. I ta Ewangelia trochę mi przypomina takie streszczenie, bo mamy wiele faktów w jednym krótkim tekście.
Mhm. Tak, zresztą jest coś takiego w ogóle w Ewangeliach, co się nazywa tak zwane sumaria, kiedy ten autor Ewangelii nawet umyślnie robi takie podsumowania. W sensie są miejsca, gdzie daje takie pewne konkretne historie, wydarzenia, a w pewnym momencie mówi, tak sobie myśli, dobra, dobra, było konkretów sporo, to teraz to tak szybko zsumujmy. No i taką rolę mniej więcej rzeczywiście pełni ten fragment.
W tekście jest wiele zwrotów geograficznych, często dotychczas niekojarzonych przez nas, na przykład ziemia Zabulona i Neftalego.
Może miała być ziemia zamulona i się przejęzyczy. Nie, no, <laughs> nie, chodzi o... To jest proroctwo po prostu. Proroctwo, które dotyczyło konkretnych fragmentów Ziemi Obiecanej. Zabulon i Neftali to byli synowie Jakuba, patriarchowie.
Znamy działalność Jezusa z Jerozolimy, znamy działalność Jezusa z Nazaretu, a tymczasem okazuje się, że osiada on w Kafarnaum i te Kafarnaum staje się jego bazą, początkiem.
No nawet tam miał dom. Przynajmniej tak z Ewangelii wynika, że Jezus był w swoim domu i to odnosi się do Kafarnaum. Jakby można powiedzieć, że kiedy zostawił rodziców, to postanowił tam zamieszkać i tam osiąść w Kafarnaum, miasteczko położone nad Jeziorem Galilejskim. Dzisiaj niewiele z niego pozostało, właściwie jakieś tam szczątki, ruiny. Tam na miejscu w Ziemi Świętej coś tam próbują, znaczy zrobiono taką jakby makietę, coś w stylu, żeby jakoś poczuć ten klimat. Natomiast rzeczywiście z miasta za wiele nie zostało, no ale tam się toczyło życie, tam ludzie się utrzymywali przede wszystkim z rybołówstwa. Jezioro wielkie, potężne. Znaczy, może nie wiem, czy przede wszystkim, ale na pewno była to jeden z wiodących zawodów.
Ale myślę, że możemy też Kafarnaum nazwać swego rodzaju tyglem, bo i rzymskie legiony tam stacjonowały, zdaje się, i szlaki handlowe przechodziły, ludność była wymieszana etnicznie, no nie był to łatwy kawałek ziemi.
Mhm. Ja myślę, że to w ogóle jest cecha wtedy Ziemi Świętej, tego czasu, że to był tygiel i kocioł. Jesteśmy na ziemi niby przede wszystkim żydowskiej, natomiast to jest czas, kiedy oni są pod okupacją. Kiedy Żydów nie brakuje, są też wpływy greckie. No tak, rzeczywiście to był taki kocioł kulturowy.
I to właśnie na swój początek Jezus wybiera Kafarnaum, a nie taką czystą Judeę.
Tak, i to też ma znaczenie. Oczywiście Judea też była dotknięta tą mieszanką kulturową, natomiast w mentalności Żydów Judea to była ta kraina, powiedzmy, taka uświęcona tradycją dawidową. Natomiast Galilea, no oni się dziwili, jak słyszeli, że Mesjasz miałby stamtąd przyjść. Nawet pada takie zdanie, że co może być dobrego z Nazaretu, jak się dowiedzieli, że on jest Nazarejczykiem. I Galilea się, no Galilejczycy byli takim gorszym sortem, nazwijmy to, Żydów. No i Jezus rzeczywiście stwierdza, że to jest dla niego idealne miejsce, żeby zacząć misję kogoś, kto nie przychodzi, żeby, jakby to powiedzieć, wręczyć takie medale wzorowym uczniom, ale przychodzi, żeby szukać tych, tych takich właśnie rozbrykanych, tych, co tam zazwyczaj się na nich krzywo patrzy, i ratować ich. Nie? I dlatego wybiera takie miejsce. I jak dla mnie to jest coś bardzo fascynującego w Jezusie, że on zwraca uwagę i w centrum jego myśli są ci, którzy no, Lepiej się ich tak, powiedzmy, wygodniej byłoby się ich pozbyć i na nich nie zwracać uwagi, albo skazać ich już na potępienie.
Ale czy to twoim zdaniem wynikało z tego, że po prostu Jezus taki był, czy może po prostu chciał cięższą pracę załatwić na początku?
No jak się okazało, cięższa praca dopiero miała nadejść, bo ci wzorowi uczniowie go właśnie nie potrafili przyjąć i to oni go <laughs> zamordowali. No i nie zmieścił im się w ich ramach. Już tam tego doświadcza, tam w Galilei, bo tam się zaczynają pierwsze spory z uczonymi w piśmie, z faryzeuszami. Natomiast ja myślę, że to jest natura Jezusa. To jest to jego serce, które kocha grzesznika i szuka zaginionej owcy. To jest serce Ojca. To tam szczegółowo nam to wyjaśnia, znaczy szczegółowo, pięknie to jakoś ujmuje Łukasz w swojej Ewangelii, gdzie jest ta słynna przypowieść o Ojcu Miłosiernym i synach marnotrawnych. Ale to jest wybór tego jako miejsce początku działalności i właściwie tam się najwięcej cudów dokonało. Myślę, że to zdradza wielkie pragnienie Jezusa, czyli przychodzę powołać grzeszników, że On po prostu on ich lubi. On ich lubi.
I chyba warto byłoby dodać, że swoją działalność Jezus rozpoczyna niesztampowo, naucza inaczej niż dotychczas to miało miejsce.
No, przede wszystkim to, znaczy tak, nauczanie sztampowo. W jego nauczaniu wyczuwają, że on gada z jakimś autorytetem, na który inni jakoś nie mieli odwagi. To znaczy on mówi, jakby to on ustanawiał prawo i to ich jakoś tak dziwi. A co jeszcze bardziej po prostu wykręca im kiszki tym faryzeuszom, że on jeszcze to potwierdza cudami, których oni nigdy nie widzieli, albo tylko słyszeli w jakichś opowiadaniach, albo w przypowieściach Starego Testamentu. A Jezus to robi i to na ich oczach. Wygania demony, demony krzyczą, nie mogą wytrzymać Jego obecności. On mówi, ktoś ma rękę uschniętą, to mówi wyciągnij rękę i jest zdrowa. Przynoszą mu paralityka, on odpuszcza mu grzechy, co mógł robić tylko Bóg, a na potwierdzenie tego to jeszcze go uzdrowił. I tak cud za cudem i oni po prostu wpadają w furię. Znaczy są też tacy, którzy biją się wewnętrznie i rzeczywiście zaczynają wierzyć, no to jest Mesjasz. Ale są inni, którzy ufają jakimś proroctwom, jakimś swoim przekonaniom i im się to w głowie już nie mieści i uważają go za jakiegoś zwodziciela, magika.
Co więcej, właśnie na tamtej ziemi znajduje swoich głównych współpracowników.
No tak, dokładnie. No to są Galilejczycy i on ich stamtąd bierze. Tam powołuje głowę Kościoła, Piotra. <clears throat> I to jest rzeczywiście fascynujące i zresztą to nieraz odsuwa Żydów od chrześcijaństwa. Dlaczego? Bo myślą sobie, no jak my mamy pójść drogą, która zaczyna się od takich ciemniaków, nie? Dopiero ktoś, kto rzeczywiście miał takie wszechstronne wykształcenie, W prawie, w piśmie, w tej teologii żydowskiej to był święty Paweł. I on jest dla nich rzeczywiście już takim większym autorytetem. Natomiast apostołowie, no to są proste chłopy, nie? Rybaki. <laughs> Znaczy nie wszyscy, nie wszyscy. No niektórzy tam inne trochę kręgi reprezentowali, ale no tam się nie znalazło śmietanki, powiedzmy, tych no, ówczesnych Żydów. Nie? To nie była śmietanka kulturowa jakoś tam, jeśli chodzi o wykształcenie, wiarę i znajomość prawa.
Czy ten kościół, który można było powiedzieć wtedy został powołany, to jest ten taki kościół właściwy, kościół misyjny?
<clears throat> No to jest wzór, do którego mamy się odwoływać i wpatrywać. To jest pocieszenie dla tych wszystkich, którzy dzisiaj czują w sercu, że chcieliby głosić Ewangelię. Nawet mają wrażenie, jakby Bóg to od nich chciał, ale patrzą na siebie i myślą, nie no ja. No i wtedy właśnie Jezus nam mówi, zobacz, od kogo zacząłem. Ten mnie zdradził, ten mnie zostawił, ten się mnie wyparł. Ale ja ich wybrałem i nie czuj się gorszy. Ja wybieram to, co słabe, żeby zawstydzać mocnych. Tak napisał święty Paweł. Wybiera to, co niemocne. Wybiera to, co głupie w oczach innych, żeby zawstydzać tych, co myślą o sobie, że są mądrzy. I to jest fascynujące cały czas. Jest taka pokusa, żeby w Kościele nauczali, głosili tylko ci, którzy są bardzo mądrzy, którzy są bardzo cnotliwi, których życie jest na bardzo wielkim poziomie, żeby ich wybierać, że tylko tacy się nadają. A Jezus ciągle płata figle i pokazuje, że z tych, którzy są jakoś, wydaje się, na dnie, mają jakąś taką dziwną historię, trochę z przejściami, nagle doznają olśnienia i starają się iść za Nim i ich serce kocha Jezusa wielką miłością. No i w efekcie rzeczywiście ich życie potem jest usłane jakimiś cnotami i wielkimi rzeczami. Ale początek jest zupełnie inny, nie? Jakby w Kościele jest miejsce dla tych, którzy nie mieszczą się w elitach.
Mamy Tydzień Jedności Chrześcijan. Okazuje się, że jednak ten rozłam wśród chrześcijan można określić, że nastąpił dużo, dużo wcześniej, bo już właśnie za czasów Jezusa. To nie jest znak późniejszych czasów.
Tak. Czy Jezus przyniósł podział? Przyniósł podział wśród Żydów. W judaizmie przyniósł podział na tych, którzy go przyjęli i którzy go nie przyjęli. Natomiast jego zamysłem inaczej. On powiedział, że ja przynoszę miecz i będziecie przeciwko sobie. Ale modlił się o to, że ci, którzy go przyjmą, żeby oni już byli jedno. Żeby między nimi była jedność, żeby ci, którzy nie przyjęli Jezusa, potem patrząc na uczniów, tak byli zbudowani ich jednością, ich miłością, żeby to był znak tego, że to jest rzeczywiście Boże dzieło i ta jedność miała ich pociągać. Natomiast rzeczywiście już wśród pierwszych uczniów zaczynają się podziały. Chociażby z tego względu, że jedni z uczniów Jezusa pochodzili z judaizmu, a jedni z pogaństwa.
Nawet nie wiem, no jedni od dziecka słyszeli o Bogu po hebrajsku, a drudzy od dziecka słyszeli w jakichś tam dialektach łacińskich i to jeszcze o różnych bożkach z mitologii albo w języku greckim o ich mitologii. No i oni nagle idą razem za Jezusem. No my to nawet możemy przeżyć, nie wiem, i pójdziesz gdzieś do pracy, macie wspólnego szefa, wspólną pracę, ale ten jest z Dolnego Śląska, a ten jest z Mazur i już są konflikty. Więc już na tym tle się zaczyna i trochę te same słowa można jakoś inaczej rozumieć, nie? Więc jakby wyzwania się już zaczęło od początku i ten podział zaczynał się rysować.
To na koniec chciałbym zadać troszkę przewrotne pytanie. Dlaczego Bóg pozwolił na dokonanie tych podziałów? Dlaczego są inne religie? Dlaczego jeden naród został określony wybranym?
Myślę, że chodzi o pewien proces objawiania się Boga w naszym życiu. Jeden to jest proces tego, jak On się objawiał w dziejach całego świata. I to jest proces, gdzie najpierw ludzie mieli jakieś intuicje, że ich zmarli żyją, przychodzili w snach, zaczęła się w ogóle jakaś otwartość na to życie, że jest jakieś życie po tym życiu. Widzieli wielkość natury, jej piękno, to, że nie potrafią jej okiełznać, że ona ich przerasta i nazywali to w pewnym momencie jakimiś osobami, nie? Jakimiś żywiołami, którym oddawali cześć. No i Bóg w jakiś przedziwny sposób takiej swojej pedagogii uznaje, że powoli będzie tą prawdę coraz głębiej objawiał. Wybiera tego Abrahama, który pierwszy jakoś zaufał temu głosowi. My mamy przekaz w Biblii, że on usłyszał głos. Ale jak to słyszenie głosu się odbyło? Czy to była jakaś jego przedziwna intuicja, że on siedział wśród swoich w tym jakimś miasteczku w Ur, niby miał wszystko, a ciągle mu brakowało czegoś? I to jakąś głęboką intuicję, żeby gdzieś się ruszyć, żeby pójść w nieznane, nazwał głosem. A potem widział, że ta intuicja się potwierdza, że pojawiają się jakieś znaki i zaczął odkrywać, że za tą intuicją kryje się jakaś osoba. To był jakiś początek. Bóg, wybierając naród jeden konkretny, no nie chciał się tylko do niego ograniczyć. To był początek jakiegoś planu. Może po to, żeby zrozumieć, że tak jak Bóg wybiera, jak ukochał tak jeden naród wyjątkowo, że tak naprawdę chce tak wyjątkowo kochać wszystkich. A oni mieli tą nowinę zanieść dalej. No i jakoś tak widzę ten proces w takim <laughs> dużym skrócie i syntezie. Natomiast ta druga droga to jest droga odkrywania każdego z nas i to też jest proces odkrywania Boga, który przemawia do mnie właśnie może na początek, bo umrze mi ktoś w rodzinie i był mi kimś bliskim i zaczynam się otwierać na to, że nie ma go, ja czuję, jakby był.
I zaczynam się otwierać, no jest jakieś życie więcej. Potem, nie wiem, widzę, że są pewne rzeczy, nad którymi nie panuję. Patrzę na piękno stworzenia i zaczynam iść dalej, głębiej, widzę coraz więcej. I sam zaczynam jakby odkrywać tą intuicję, to przekonanie, ten głos Boga, który we mnie był od dawna, ale dopiero przez pewne wydarzenia się dokopał do mnie, że go usłyszałem. To jest droga. No. Może gdyby było tak, że Bóg by stanął przed ateistą dzisiaj i powiedział, to ja jestem, no to ateista zacząłby się leczyć psychicznie i nic by z tego nie zrozumiał. I dlatego Bóg musi działać po kolei i powoli. Jakby dać tam małemu chłopcu do zagrania arię Chopina, to nic z tym nie zrobi. Ale jak go będziesz uczył powoli, no to dojdzie do tego, nie? No więc może to jakoś jest po prostu... No Bóg jest ojcem, a my jego dziećmi i on ma swoją metodę wychowawczą.